Travis został dodany do sklepu Fortnite. W tym materiale dowiesz się właśnie, co jest Travisem, kiedy dokładnie będzie, no i o co chodzi. Dlatego, że Travis jest naprawdę coraz bliżej i w tym materiale powiem Ci właśnie, że w poprzednich też materiałach, jak mówiłem właśnie, kiedy będzie Travis, że nadchodzi, dużo osób właśnie mówiło, że nie, że to fake troszeczkę. No a w tym materiale powiem Ci prawdopodobnie już taką bardziej dokładną datę, kiedy będzie, a będzie on naprawdę niedługo, także koniecznie obejrzyj ten filmik, jeśli te-, czekasz na Travisa, no bo myślę, że warto. No i pamiętaj jeszcze o subiku, łapeczce w górze, dlatego że codziennie jest live i odcinek, także fajnie, jakbyś subował kanał. No i duża prośba, jak będziesz kupował Travisa albo Astrojacka, no to zakup go na kodzik SayKamstar, wtedy z każdym zakupem na mój kod wspieracie kanał w rozwoju, za co wam serdecznie dziękuję. Dobra, skąd wiem, kiedy Travis i generalnie o co chodzi? W Fortnite jest coś takiego, żeby jakiś skin wszedł do sklepu, e, no to po prostu musi mieć zdjęcie. Ostatnio informowałem was o tym, że po prostu Epic Games dodał zdjęcia Travisa nowe, co oznacza, że du-, że już niedługo będzie. Dużo osób wtedy mówiło, że to troszeczkę fake jest, że w ogóle tam, e, nie za bardzo, że właśnie ten film jest słaby, no po prostu nie ma żadnych informacji. To w-, teraz przychodzę z kolejną informacją, że została dodana jakby nowa sekcja. Travis został już dodany oficjalnie jakby do sklepu, tylko teraz czeka na publikację. Zostało dodane właśnie A P I z Travisem Scottem, czyli po prostu coś w stylu nowej sekcji. No jak wiecie, w sklepie są obecnie podzielone na sekcje i są na przykład tam sekcje dziennych skinów, są właśnie sneka skiny, e, ikon typu TheGrefg na przykład, który ma swoją sekcję, są jakieś tam inne sekcje skinów, które po prostu są jakby podzielone właśnie według tego, e, do czego nawiązuje dany skin, no i jest to właśnie zrobione w ten sposób. Ostatnio, tak naprawdę właśnie piętnaście godzin temu około, została dodana sekcja Travisa Scotta, czyli Travis Scott został dodany do sklepu. W tym momencie jest on już jakby gotowy całkowicie do wpuszczenia do sklepu, tylko jedyne co, no to Epic musi go opublikować. A kiedy będzie, skąd to wiem? A wiem to z Twittera. Dużo właśnie leakerów napisało o tym, że, e, A P I zostało dodane, czyli właśnie ta sekcja do sklepu Travisa została dodana i że prosto jak on by już jest w sklepie. I tutaj pokażę potwierdzenie oczywiście. Shinober napisał właśnie, jak widzicie tutaj, e, rano, że Travis został jakby dodany do sklepu, że jest to już A P I, czyli ta sekcja właśnie, no i po prostu, e, wróci on bardzo, bardzo szybko. Kolejni tutaj leakerzy, jeśli ktoś by nie wierzył temu na przykład leakerowi, kolejnych dwóch, Happy Power i Hypex. Hypex to chyba każdy zna, najpopularniejszy leaker Fortnite'owy, również napisał, że sekcja Travisa Scotta została dodana właśnie na A P I, no i po prostu, e, prawdopodobnie tutaj będzie w, nawet już w tym tygodniu ten skin. Happy Power właśnie twierdzi, że w tym tygodniu będzie właśnie, e, Travis Scott w sklepie, także jeśli pytacie, kiedy będzie Travis Scott, no ja oczywiście wam nie powiem co do dnia, dlatego że tego dnia no po prostu nie znamy, ale wygląda, wygląda to na to, jakby Travis Scott miał wejść właśnie już w tym tygodniu albo w, w ko-, jakby w kolejnych kilku dniach, dlatego że jest on już w pełni gotowy, jest właśnie ta sekcja stworzona, no i też jest nie bez powodu to, bo Fortnite nie robi czegoś takiego, że daje dużo wcześniej jakieś sekcje czy coś, tylko są one dodawane na bieżąco, no i Travis po prostu został dodany. Czyli kiedy będzie Travis, no ja tutaj obstawiam po prostu kilka najbliższych dni, także Jeśli będziesz chciał kupić Travisa, no to już na sto procent on wróci, także jest to potwierdzone tak naprawdę, e, no że ten skin wróci, także jak widzicie, nie myliłem się w poprzednich filmach i o ile w poprzednich właśnie, e, tutaj w poprzednich dniach nie było właśnie jakichś tam leaków na przykład, że ten Travis wróci, tylko właśnie ja to tak bardziej sobie ogarnąłem sam, no po prostu teraz już macie potwierdzenie trzech leakerów bardzo znanych, no po prostu myślę, że już chyba każdy wierzy, no i w tym momencie jak widzicie, e, jest to wszystko w pełni sprawdzone, no i po prostu pozostaje wam e, <laughs> już trzymać, szykować fałdolczyki na Travisa, dlatego że on wejdzie. Odpowiem jeszcze na kolejne pytanie, kiedy, y, jakby ile kosztuje Travis i kiedy superbohaterki. Odpowiem sobie też na to pytanie, dlatego że na streamach praktycznie cały czas zadajecie mi pytanie, ile kosztuje Travis, kiedy będzie Travis, no i kiedy superbohaterki. Są to takie trzy już memiczne pytania, no i szybko odpowiem. Na Travisa już powiedziałem, kiedy będzie, ile kosztuje Travis. Travis kosztuje tysiąc pięćset V-dolców, jest on również w wersji Astrojacka i astrojack na dziewięćdziesiąt dziewięć procent też wróci, e, bo on jest razem w pakiecie jakby z Travisem. E, także można również Astrojacka kupić za tysiąc pięćset, jeśli kupicie ich w pakiecie, to będziecie mieli troszeczkę taniej, z tego co pamiętam, chyba dwa i pół tysiąca kosztuje pakiet. A kiedy superbohaterki, bo też takie pytanie non-stop się pojawia, no i to ja od razu wam powiem, tego niestety nie wiem. Ja jak widzicie, jedynie co mogę wam powiedzieć, kiedy na przykład będzie jakiś ten, no po prostu jeśli mam jakieś przecieki właśnie, e, czy to z lików, czy to z plików gry, po prostu jak coś się tam dowiem, to oczywiście mogę wam powiedzieć. Jeśli się okaże, że dodadzą właśnie jakąś sekcję superbohaterek, czy coś, to też was poinformuję, no ale niestety nic na ten temat nie wiadomo, tutaj z Travisem jest tyle łatwa sprawa, no że nie jest to zwykły skin i on właśnie ma na przykład tą swoją sekcję w sklepie, gdzie po prostu jest opisany, jako że to jest Travis, to właśnie jest jakiś skin jakby eventowy, także no tutaj jest troszeczkę łatwiejsza sprawa, super bohaterki, także nie wiem kiedy wrócą, także nie pytajcie, no ja pisałem, że za jakiś czas się oczywiście pojawią, ale no nic na ten temat nie wiadomo. Jeśli chcielibyście taki odcinek, kiedy mogą się superbohaterki pojawić, przeanalizować właśnie na ty, to też możecie napisać i może stworzymy. Napiszcie proszę też w komentarzach właśnie, kto będzie kupował Travisa. No tutaj od razu też powiem, że czy Travis będzie wracał teraz regularnie? Regularnie nie. Travis nie będzie wracał co jakiś czas, Travis wróci raz i znów będzie przerwa. Dlaczego? Dlatego, że to nie jest zwykły skin, który wraca i to, że teraz wrócił Travis, jest spowodowane prawdopodobnie właśnie tylko tym, że będzie jakaś albo ponowna współpraca, może ponowny koncert, no albo po prostu tym, że Epic Games zauważyło, że strasznie dużo graczy, e, chce tego skina, no i po prostu go wprowadza właśnie jakby w takim dodatkowym tutaj trybie. Te skiny e, z serii właśnie ikon eventowe, one czasem wracają, ale one wracają niezwykle rzadko, także jeśli chcesz Travisa, kup go koniecznie, dlatego że nie wiem czy no po prostu się doczekasz kolejnego, dlatego że jak widzieliście na tego było trzeba bardzo długo czekać i tutaj też Epic Games, jak widzicie, pomimo tego, że dali to wcześniej zdjęć, no nie wiem, z tydzień temu tam Travisa już wam nagrywałem o tym, to cały czas jakby powoli go tam dopiero wpychają, nie wszedł on z dnia na dzień, także no teraz jesteśmy już naprawdę na finiszu przed opublikowaniem tego skina w sklepie, także no ja myślę, że tutaj e, w tym tygodniu bądź właśnie na początku kolejnego, no powinniśmy się spodziewać. Pamiętajcie, że są to tylko liki, także nie miejcie tutaj na uwadze, że Nekat ja powiedziałem, że Travis wchodzi, to musi akurat tej nocy wejść, czy coś, nie, nie, nie bierzcie tak tego pod uwagę, tylko po prostu weźcie pod uwagę, że Travis wchodzi, że jest to już potwierdzone praktycznie no na sto procent, że inni leakerzy właśnie potwierdzają to, że jakby jest to właściwie już no takie pewne, no i żebyście sobie przyszykowali fałdolczyki czy coś, bo wiadomo, nie wiadomo też właśnie ile Travis będzie w sklepie, wiadomo tylko, że będzie, także pamiętajcie, że no warto po prostu jego nabyć, żeby nie było czegoś takiego, że nie macie akurat fałdolców, no to właśnie macie mój kanał, żeby was o tym poinformować i żebyście sobie zdążyli kupić te fałdolczyki, no bo Travis też nie jest tanim skinem, a bardzo dużo osób na niego czeka, także no myślę, że tutaj warto po prostu jakby wiecie, postarać się i sobie go po prostu nabyć. Dodatkowo też od razu powiem, że wraz z Travisem wrócą również rzeczy do Travisa, bo Travis generalnie ma całą serię swoich rzeczy, czyli ma również kill-off, ma również malowanie do broni i ma również emotkę. Też takie właśnie pytania się pojawiały, czy Kamstar wrócą wszystkie rzeczy, czy na przykład tylko Travis? Nie, wrócą wszystkie rzeczy, także też wróci właśnie tutaj pakiecik z e, kill-offem, z malowaniem, właśnie tutaj wróci też e, dokładnie ten e, emotka, no i po prostu wróci Astrojack wraz z Travisem. Ja akurat Astrojacka i Travisa mam, e, killofa akurat ja mam, być może sobie nabędę kill-off, też jest spoczko, także na pewno to wszystko wróci. No i jakbym miał obstawić, ile to będzie w sklepie, obstawiam dwa trzy dni, że będzie w sklepie właśnie Travis, może dłużej, ale ja tutaj bardziej niż dwa dni bym nie ryzykował. Na pewno pierwszego dnia raczej nie ucieknie, bo takie skiny przeważnie są troszeczkę dłużej, ale tutaj jeśli miałbym powiedzieć, no to tak dwa dni to jest taki opcjonalny czas, no i myślę, że w ciągu dwóch dni najlepiej go kupić, bo potem jest po prostu duże ryzyko, że zostanie już usunięty, no i myślę, że po prostu tak to mniej więcej wygląda. Też od razu powiem, że dwudziestego trzeciego mają wejść właśnie piłkary, także być może Travis wejdzie po piłkarach, żeby na przykład nie kolidować, także są takie a jakby moje tutaj spostrzeżenia. Mam nadzieję, że to się sprawdzi i że już zaraz dostaniecie tego swojego wymarzonego Travisa. Ja myślę, że mogę się już żegnać, także dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. To było na tyle, no i dajcie w komentarzach koniecznie znać, czy właśnie podobał wam się ten filmik, czy właśnie będziecie kupować Travisa, bo jestem mega ciekaw. No i ja już nie przedłużam, do następnego, trzymajcie się, yo!